Szanowni Państwo, wspaniałe wydarzenie w Nowym Sączu. Już po raz kolejny gala boksu Twierdza Nowy Sącz organizowana przez Jerzego Galarę. Wspaniałe wydarzenie. Dzisiaj tym bardziej emocjonujące, że zmierzy się tutaj w walce wieczoru Sądeczanin i bardzo serdecznie wszyscy mu kibicują. Oczywiście można się także włączyć w pomoc Wiktorii Wróbel. Pomaga tej małej dziewczynce cały Nowy Sącz i okolice, także dzisiaj również będzie można symboliczną złotówkę wrzucić do puszki, a także wesprzeć poprzez kupno losu, a także wylicytowanie rzeczy pozyskanych przez organizatorów. Serdecznie zapraszam do uczestnictwa i kibicowania.
Dzisiaj oprócz właśnie walk naszych sportowców z Nowego Sącza będziemy mieli możliwość zebrać pieniążki, czyli może można powiedzieć włączyć się do wspólnej walki dla ratowania zdrowia i życia Wikusi Wróbel. No i oprócz tego, tak jak mówię, no, będziemy mogli zobaczyć kilka ciekawych pojedynków.
Myślę, że walki będą bardzo emocjonujące. Karta jest tak ułożona, żeby naprawdę były te, te, te walki były bardzo równe. No i przede wszystkim czekamy na tą walkę wieczoru Mariusz Wach, Michał Bołos. No i miejmy nadzieję, że Sądeczanin zejdzie z ringu zwycięski i to by było coś, coś wspaniałego.
Już od dłuższego czasu jestem sportowcem, także ja nie boję się rywalizacji, nie boję się stanąć z przeciwnikiem do ringu. Jest to coś nowego, bo tak można powiedzieć, jest to taki mój sportowy debiut w tej formule sportu walki. Czy się boję? No nie, nie boję się za bardzo, bo tak naprawdę cel jest szczytny, tak? Walczymy o zdrowie i życie Wikusi. No jedynie co, to faktycznie ten czas, który musiałem poświęcać, zamiast powiedzmy spędzać czas z rodziną, no to treningi, przygotowania. Były to ciężkie przygotowania, nie powiem, żmudna praca, no ale zobaczymy dzisiaj tego efekty.
Od małego, że tak powiem, byłem zainteresowany sportem, boks od dwunastego roku życia i tak już zostało. No, boks albo się nienawidzi, albo kocha.
Czas, za niedługo wchodzimy do ringu. Czuję się świetnie, yy, przygotowany jestem yy, bardzo dobrze. Trzeba wyjść, zrobić co swoje i no i dalej, nie?
Staramy się łączyć sport z pomaganiem ludziom, którzy tego potrzebują, ponieważ kto jak nie sportowcy. Sportowcy wiedzą, że sportowcy również przeżywają ciężkie chwile, ponieważ w sport gdzieś tam wkalkulowane są kontuzje i oni wiedzą, co to znaczy nie być do końca zdrowym, tak? Więc sportowcy jak tylko mogą, zawsze pomagają i ja jestem sportowcem przez duże S i też zawsze będę pomagał i zawsze przy organizacji jakichkolwiek imprez robimy właśnie takie akcje, żeby wspomagać tych ludzi, którzy tego potrzebują.